Cześć, siemaneczko w kolejnym dniu. Witajcie. A dzisiaj słonecznie. Piękna pogoda. I co? Jak wam się spodoba filmik, to łapka w górę, zostawcie komentarz, suba i lecimy. Dzisiaj przywiozłem parę części tutaj. Trochę uszczelek, mamy przewód, uszczelka miski, zbiorniczek płynu hamulcowego i parę uszczelek do silnika. Rozrząd przód, tylna pokrywa, uszczelka i takie tam Aha, no i simering i uszczelnia, simering i łożysko. Więc to dzisiaj będziemy działać. Trzeba dzisiaj poskładać motor do kupy z powrotem i czyścimy. Najgorzej będzie z tą miską olejową, będę musiał go podnieść na podnośniku, ale może sobie jakoś poradzę. No i co, biorę się za składanie. To już wam tego chyba nie będę pokazywał, bo to wiadomo, muszę poczyścić śrubki, żeby to wszystko ładnie poskładać. Więc odezwę się do was później, co dalej. Tak, zmontowane. Pokrywka siedzi. Trzeba pamiętać o tym, żeby to koło ustawić mniej więcej równo, najlepiej na szczelinomierzu albo czymś takim cieniutkim. Chociaż to tak w sumie nie idzie tego ustawić, bo jednak te śruby, te otwory to są tak spasowane, że pożal się Boże. Dobra, druga strona. Ale najpierw jeszcze uszczelniacz wału ten z przodu. Właśnie go nabijam. <coughs> Właśnie go zepsułem. Nie, nie zepsułem. Ale pewnie się zepsuje. Oby nie. Tu jeszcze powinien dojść. Czyli idę po tamten młoteczek lub znajdę może coś innego. Stary. Idę po stary. No i mam stary. O. I teraz mogę w niego tłuc.
No i mamy to. No jak? Dobra, idealnie. To co? Zakładamy. Tu sobie założę. Ciemno dzisiaj. Wyczyścimy ładnie. Niby to było odtłuszczane, ale się rękami dotknie to sylikonek. Sylikonek. Jeszcze nie mierzyłem, czy w ogóle uszczelka pasuje. Mam nadzieję, że to ta. Nie, to by było lipa. Dobra, ta. Za długo.
A, kapniemy tu. Gdzieś mi tu zjechało, tu. Dobra. I teraz uszczelka. Siada ładnie, siada. Mucha nie siada. Tu będzie chyba problem. Ale ją podetniemy troszeczkę. Dobra. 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 Jeszcze górą.
Dobra. Idziemy zakładać. A, jeszcze nie. Nie wyczyściłem tej strony. Dobra. Odrzutnik jest. Tak, dobra.
Dobra, wskoczyło ładnie. Wszystko jest tak jak trzeba. Wszystko jest tak jak trzeba. Idziemy po śrubki. Dobra, dokręcamy śrubeczki. Najpierw tym delikatnie. Teraz ręcznie. Dobra, dokręcę i wracam do Was. Tak, tu będzie test teraz silikonu. Dlaczego? Bo pod pompę nie dostałem uszczelki w sklepie. Więc... Gdzie ja dałem ten klucz? Więc zobaczymy, czy sam silikon utrzyma. Kurde, gdzieś położyłem klucz. Nie dociskałem go do końca, tylko tak lekko, żeby on trochę przystygł. I teraz, a tu jest. I teraz spróbujemy go dociągnąć. Dwa gwinty przed zerwaniem. Dobra. Zanim założę pompę wody, to sobie wyczyszczę tutaj całą górę. Pozatykałem szmatkami te otwory. I przejadę sobie tutaj wkrętarką, wydmucham to wszystko. I wtedy dopiero zakręcę pompę wody. Więc tak, <clears throat> piec grzeje. Czekamy na temperaturę. Motor przygotowany, podmalowany i tu reszta rzeczy, takich pierdołów, hamulce, nie hamulce, filtr powietrza cały. I tutaj parę rzeczy jeszcze, orbitrol, jakieś łapy, pierdółki poczyszczone, pedały i takie tam pierdoły. Hamulec, sprzęgło, obudowa wiatraka, wiatrak, tu podstawa pod pedały, pod hamulce, to wszystko wyczyszczone. I co? I będziemy działać. Poczekamy na temperaturkę. Silnik, ile mi się dało rady wyskrobać, tyle wyskrobałem, tyle wyczyściłem, miska wyczyszczona, jest uszczelniony. Więcej w nim nic tutaj nie będę ruszał, bo nie ma takiej potrzeby. Motor dobrze chodził, <clears throat> więc mam nadzieję, że będzie chodził dalej. I co? I zaraz mieszam farby i lecimy z tematem. Mieszadełko.
Daj. Kompresor sobie ustawimy na 3 bary. No i co? Lejemy farbę i jedziemy. Zostawimy sobie troszkę. Jakby brakło, myślę, że wystarczy. To jest ponad pół litry. Dobra, zakładamy maskę i jedziemy.
Więc tym akcencikiem dzisiaj żegnamy się z garażu, z Daimler Garage. A przy okazji, że dzisiaj jest Wielka Sobota i pewnie już byliście święcić wasze jaja, chciałbym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wesołych, pogodnych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy i do następnego odcinka. Cześć!